Dobry, z tej strony Luigi, a ja nie przerywam i jak obiecałem, będę kontynuował tą serię do końca. O ile czas mi pozwoli. Oczywiście robię save state'a, bo nie chcę, żeby właśnie... Bo widzicie, z poprzedniego odcinka strasznie dużo żyć straciłem. Ciekawe dlaczego. I mam tylko 3 życia. To nie jest dobre. Uwierzcie mi, to nie jest dobre. Tak czy owak, ruszamy przed siebie. Hurra! Tym razem jaskiniowy teren, górzysty, jak to woli. I tutaj już znowu zabawa się rozwinie. Tutaj pewnie będą nietoperze, które lecą z góry i rasują nas, że tak to nazwę. Co tam mamy? O nie! O nie! O nie! O nie! Co to ma być? Zgiń tu! Dobrze. Deskorolka nad przepaściami. To się nazywa hardcore. Albo lepiej, to się nazywa głupota. Czasu mi brakuje? Naprawdę mam wskoczyć na grzyba? Okej, niech będzie, to koniec rundy. Tak, to koniec rundy. No Jezus Maria, kto wymyślił deskorolkę nad dziurami? No kto? Dajcie mi życie, ja teraz potrzebuję żyć. 10 tysięcy przyjmuję, naprawdę, 100 tysięcy. Nie! To by było marzenie! 1000! Ogarnij się. Ej, za szybko i za dużo się dzieje w tej grze. Przepraszam za to, widzowie, ale... Widzicie, jaka ta gra jest szybka i dynamiczna. Takie lubię, takie bardzo lubię, ale... Ginąć już nie lubię. Tyle mogę was zapewnić. Ginąć już nie lubię. Zresztą kto uwielbia ginąć w grach? No, jest taka osoba, która lubi ginąć. O nie! Grzyb nie uratował, niech będzie. Głupie świnie. Czy jest ktoś taki, który... Nie, jeszcze od początku, od początku. Czy jest na świecie jakaś osoba, która lubi przegrywać lub ginąć w grach? Jeśli jest taka osoba, choćby w moich widzach, że tak powiem, w moich widzach, hahaha, ale żarcik, no, wiem, nie wyszedł, to napiszcie, może jest jakaś taka osoba. Bo ja osobiście nie lubię przegrywać, nie lubię ten... Znaczy, dobra, powiem wprost, nie umiem przegrywać. Ja się bardzo denerwuję, gdy przegrywam, dlatego gry multiplayerowe są dla mnie bardzo złe, lub się przy nich wkurzam, ale i tak gram. Dlaczego? Nie wiem, bo lubię. Ne. Wybierz jajko, dawaj, dawaj, o. No głowa wybrała 200 punktów, okej. Moja głowa jest głupia. Przykre. Ale dobra, na razie dwie plansze bez kuchy, jest dobrze. No, odkładamy dinozaura, bo niepotrzebny nam. Kolejna jaskinia. No a netoperki, które przychodzą z góry, no lawa. W sumie to lawa tak naprawdę, jak tak pomyśleć, jest nawet lepsza, ponieważ czerwony dinozaur potrafi chodzić i pływać w lawie, co jest dość przydatną umiejętnością, a nie można przecież... O, jajko? Okej, szybko, bo mam mało czasu, ciekawe co to będzie. A w przepaści nie możemy, prawda? O, come on. Czy chcę pominąć tą wyspę? Nie lubię pomijać. Zresztą serię by to zniszczyło. No co to ma być? Że tak sobie nagle pominę, co by widzowie powiedzieli? Nie, zostaje. Można pominąć wyspę, jeśli znajdziemy takie sekrety, no ale...
Prawdziwi ludzie, tacy jak ja, tacy poszukiwacze przygód, woleliby chyba przejść normalnie grę. Jakieś żarcie, błagam, umieram z głodu. Umieram. Naprawdę? I tak bym umarł. Nie wierzę, czasu mi zabrakło, dobra. Czas. Czas goni nas. Dobra, spróbujmy tak. I tak powoli tracę życie, więc... O nie. Najlepszy dinozaur w moim życiu, polecam. Może ja się zamknę. Wiecie co? Właśnie, mam pomysł. Spróbuję na chwilę się zamknąć. Zobaczymy, czy skupianie się podczas tej gry. Nie, nie chcę pominąć wyspy. Ponieważ sekrety są zawsze takie same. No i takie moje skupienie. Miałem się postarać skupić, a biegnę przed siebie. O, come on, czasu mi zabraknie, czasu mi zabraknie. Nie! Przed metą! No kurde, jak ja to mam przejść? Come on! Oj, chyba będzie pierwsza skucha podczas tej serii. Oj, oj, oj. Dobra. Ja chyba wiem, dlaczego przegrałem, bo jeśli bierzemy dinozaura, to mamy mniej czasu na początek i myślę... O ja pierdzielę. I myślę, że to był powód, dla którego zginąłem. Gdybym nie miał dinozaura, to bym zrobił to szybciej i lepiej. Przed siebie, przed siebie. Biegnij, biegnij, biegnij. Chyba i tak nie zdążę, jak myślicie? Chociaż? Come on. Głupi nietoperz. Okej, udało się. Ale wiecie co? Powiem wam tak. Jedno życie to nie jest dobra wizja. Ale w sumie zaraz będę miał kolejne. Błagam, życie z jajka. Potrzebuję tego. O Boże, ta gra mnie nienawidzi. Ech, no niestety. No Kajta, idziesz! Dobra, bierz młotek. To nasze ostatnie życie. W sumie nie pamiętam, bo w różnych grach są różne systemy właśnie żyć. W jednym po prostu można mieć coś takiego jak zero żyć, w innym ostatnie życie to tak naprawdę ostatnie. W ogóle dostałem życie z punktów. Przyda się, przyda się, oj, to bardzo się przyda. Teraz po prostu plan? Nie ginąć. Aj! O tym mówię. Górą? O, jajko, jak miło. No teraz nie będę mógł pominąć świata, więc będzie coś dobrego chyba. Bonus z itemami? Nie. Ale ten bonus również się przyda. To zawsze są owoce, które nam dają punkty. Na końcu będzie mięsko, które da nam 2000 punktów. Pominąłem owoc, jestem idiotą. Więc jest bardzo dobrze. Co może pójść nie tak? No błagam was. Zbieram sobie owoce na niebie, skacząc na sprężynach, zbierając latające owoce. Wiecie co? To nie ma sensu. Ale kij z tym. Spróbuję go zabić. No takie próby. Próby zabicia wilkołaka nie udała się, ale chociaż żabę zabiłem. Kura, meta? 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 Come on. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Haha, zabiłem go.
O nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Gdybym w niego nie strzelił, to by było okej. No niestety wiedziałem, że ta żaba będzie skakać, więc wiedziałem, że to jest moja zguba. No i mam mało młotków. Ech. Jezus Maria, zapomniałem, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak checkpoint. Przydałoby się takie odrodzenie w połowie mapy choćby. O, w ogóle grafiki są, znaczy kolory są ograniczone, dlatego jak mam niebieskiego dinozaura, pojawiają się niebieskie kwiaty. No i niebieskie wilki po śmierci. Pozbierajmy kolejne owoce. Jej, znowu zbieranie owoców. Może nie będę biegał, to będę jak normalny chłopiec biegał i wtedy będzie mi łatwiej. Bo oczywiście cały czas biegam z przyciskiem sprintu, bo nie widzę powodu, żeby nie korzystać ze sprintu, skoro i tak mamy ograniczony czas i to dość mocno. Więc tak. Ale jesteśmy prawie w połowie drogi do kolejnego życia. Nie widzę tego dobrze. Oczywiście jest tutaj forma kontynuacji, ale odradzamy się na początku wyspy z trzema życiami bez przedmiotów. No przepraszam, ale to nie jest dobry deal, uwierzcie mi. W ogóle jak byłem mały, to chyba nawet nie wiedziałem, że są kontynuacje. Bo jak przegrałem w ostatniej wyspie, w ostatniej rundzie, pamiętam, bo doszłem, to się tak załamałem, że no po prostu mi było przykro. I nie użyłem kontynuacji, jeśli były. Okej, no to było takie proste. Z dinozaurem wszystko łatwiejsze, prawda? O dzisiaj, dlatego mówiłem, niebieski mój ulubiony. Czemu? Nie wiem. Życie! No nie mam sił do tej gry. Fajnie się z nią bawię, ale jednak nie wkurza. Historia prawdziwa. Woda? To spróbuję bez. Nie, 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 powiedziałem bez. Ponieważ wszystkie... Okej, wolałem już to tak zrobić. Górą? Z tego co pamiętam, bardziej warto było wodą, ponieważ więcej owoców. To, że ja mogę wziąć wodnego, ale... Nie, kojarzę ten... O, mięso. Kojarzę ten level. Tak, to ten level. Ten level nigdy nie przechodziłem z dinozaurem. Może dlatego, że nie miałem? Może. A może nie? Oho, meduzy. Meduzy prawie irytujące jak w Mario, ale w Mario mimo wszystko były trochę bardziej irytujące. Oczywiście chodzi mi o jedynkę Super Mario Bros. Na NES-a. Jej! Skupienie. Spokojnie jak na wojnie. Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znów spokojnie. Takie prawdziwe. Okej, tutaj po... Aha! Koniec? Ej, ja dam radę wyskoczyć? O kurwa, człowieku. Ale ty masz wyskok! Ja bym z wody nawet nie wyszedł na płytko, a... Ja musiałem się napić. W ogóle wyszedł na płytko. Co to za słowa? Nie wyszłem... Nie wysz...
Od początku. Czasami się zaczynam jąkać, jak za szybko mówię. A ja lubię szybko mówić. Nie wyszedłbym na płytko, a masło jest bardzo maślane. O, niech będzie. Miejscówka, no super. Pocieszające, powiadam. Ale dobra, mam jeszcze... Czemu się cofasz? No co z tobą jest nie tak? Boss jest po drugiej stronie. Co ty robisz? O, spinaczka. Tego jeszcze nie było. Ale z tego co pamiętam, spinaczki są tragiczne, ponieważ niewiele widzimy nad sobą. A wizja nad nami przydałaby się jednak. Chodzi o to, że kamienie mogą się staczać. Dobra, ananas jest warty tego. Zawsze trochę czasu. No i punktów, ale to już takie tam. Kolejne jabłko. Winogrona. Widzicie? Ta gra uczy typów owoców i warzyw. Chociaż no są warzywa, choćby marchewka. A to jest chyba arbuz. Jej! Uczymy się z Luigi nas owoców i warzyw. Nie ma za co. Edukuję was. Przed maturą. <laughs> Chociaż w sumie jak to wrzucę, to już będzie po maturach lub podczas matur. Wiecie co, nieważne. Edukuję... Nie, Gimbaza też już miała testy gimnazjalne. Kurde, kogo mogę edukować? Nie wiem. Nikogo. Nie edukuję nikogo, bo jestem głupi. 200 punktów. Widzicie? Te punkty to poziom mojej inteligencji. Hura. No gdzie ty idziesz? Do bossa byś poszedł. Jak można być tak ciulniętym? Przepraszam za wyrażenie, ale tak, moja postać jest ciulnięta. Zamiast do bossa iść i ratować swoją dziewczynę, to ten się gdzieś po wyspie lata. I czasu zaczyna brakować. Okej, mam. O, życie, jak dobrze, jak dobrze. Życie to jest to, czego potrzebuję. Aha. Kolejny strzał. Wow, prawie straciłem dinozaura. Aj, zdążę, zdążę, zdążę. Aj, meduza. Okej, zdążyłem. Marchewka pod wodą. W sumie jedzenie pod wodą. Toż no raj. Gdy ludzkość zacznie wyginać, będzie się chowała w wodach. Oho, mam tu młotek, czyli tu będę go potrzebował. Jeśli dają młotek pod wodą, to znaczy, że dostałem czkawki? To znaczy, że młotek się przyda, no ale tutaj zrobili mi młotka i jej młotek nie był potrzebny. Ale mam zapasowy młotek. Hurra! Niech będzie to. Come on. 2000, ja to naprawdę akceptuję, to jest bardzo dobra liczba. 1/10 do życia. Jest dobrze. Jest? Chłopie. Kurwa, ty całą wyspę chcesz zwiedzić? To mogłeś się, nie wiem, na jakąś... do biura turystycznego pójść, a nie mi głowę zawracasz. Ja to jestem ratować swoją dziewczynę. Jak ty masz swoją dziewczynę gdzieś, to przykro mi. Oho, oho, dobrze pamiętałem, kamień. Skok.
Nie wiem, ja wiele z tych plansz pułapek pamiętam. Pewnie dlatego, że jak byłem mały, to przy nich ginąłem i tak dalej. Aha. Spadnie? Spadnie, dobrze pamiętałem. Ale wolałem być pewny, prawda? Lepiej być pewnym i przeżyć, niż na jolo pojechać i zginąć. Prawda? Prawda. Ach, wyszło. Nie no, za dużo kamieni. Naprawdę, kamienie są wbrew pozorom trudne do unikania. To, że mi jakoś wychodzi, to już takie tam. Oho, będzie jajko. Tylko chodź tu. No come on! Chodź tu. Jest jajko, dobra, co to będzie? Okej, ja nie narzekam, naprawdę nie narzekam. To jest dobry dinozaur. Na lądowym traktuję go jak one-upa, a w wodzie popierdziela jak szatan. Więc jest dobrze. Jest dobrze. Ja to jeszcze wygram. Ej, no, do mety idź. Ja to jeszcze mogę wygrać, naprawdę mogę wygrać. Tylko potem następne światy będą do bani, bo tak z dwoma życiami. Oj, ale będzie podejść. No 200, no to nie jest marzenie. Ech. Do bossa? No. Już 3 czy 4 nawet rundy temu mógł pójść do bossa. Nie, po co? Jezus Maria, co za palant. O, kraba trafiłem, bo jestem dobrym graczem. Oho, to była żaba, która skacze, więc dobrze, że ją zabiłem. Właśnie, o, jajko. Właśnie dlatego warto strzelać młotkami przed siebie, naprawdę. To jest coś, co wam zalecam, jeśli chcielibyście pograć tą grę. Daj mi 3 życia, ja cię błagam na kolanach, tylko że siedzę. Jest! Dzięki! Jednak dobrze pamiętałem, że może dać 3 życia. Ej, czekajcie. Czy jak teraz zginę? W imię nauki! W imię nauki! Wszystko w imię nauki. A spróbuję bez młotka. Nie było jakichś przeciwników, których musiałbym zabijać. Mogę wszystkich uniknąć. Tylko ostrożnie. No, oprócz tamtej żaby, ale ta żaba spadnie. Hello. Chodź. Ona nie spadnie! Ona się złapie krawędzi! Okej, i tutaj mamy ten. Nie tutaj? Oszukano mnie! Gdzie to jajko poleciało? Boże, czy ty to widzisz? Na chuj mi mięso, skoro mnie zaraz żaba dopadnie! Żabowa arena! A! Trzy jajka pod rząd, dawaj mi coś! Nie, to bakłażan! A! Czwarte jajko! Co to za plansza? Młotek! Boże święty! Meduzy z wody! Umrę! O Boże! Czyli nie, tamto jajko się nie odnawia specjalnie, nie dostaję trzech żyć w cenie jednego. Nie! Straciłem młotek. O, coś tu było? Nie, wydawało mi się. To teraz tylko jeszcze nie zginąć i byłoby idealnie. Krab. Przeskoczę go. Tego zabiję. Tamtego też zabiję. Okej, meta. No to może w imię nauki nie było warto się poświęcać, ale bynajmniej coś wiemy. Prawda? Prawda. Nie, 1000. Fajnie. Nadrabiamy, nadrabiamy życie. Jest dobrze. Jest stabilnie w miarę.
Piątą rundę Seb idzie gdzie indziej niż do bossa, no. On się chyba tego skarabeusza, czy co to jest, się boi po prostu. Kolejna spinaczka. Mleko. Na chuj mi mleko. Mam mocne kości. Pewnie tam był młotek, tylko że ja mam młotek, więc dali mi mleko. Okej. Bynajmniej mam trochę więcej czasu, a jak widać... Co ten nietoperz robi? Czy on zawracał, naprawdę? Aha, coś mi się źle te schody kojarzą. Jakby tu były skały, które spadają. A może nie? Ja pójdę tędy. Why not? Jestem zbuntowanym nastolatkiem i ja idę w prawo. Powoli. O, tu są... O! Jezus Maria! Aż się seryjnie przestraszyłem. Dobra, lecimy. To był młotek, prawda? Ha, ha, ha. Zabawne. Koń by się uśmiał. Mówiłem co, że stabilizujemy sytuację? Niestety nasz chłop poszedł sobie do jaskini dla jaj, no i dupa. Dobra, z dinozaurem powinniśmy mieć dużo czasu, dokładnie. Ej, bo ja tu tego dinozaura stracę. Bo zebranie dinozaura na spinaczkę nie jest mądrym pomysłem. W sumie nigdy dinozaurów nie brałem, jak byłem mały, bo... Ja jestem taką osobą, która takie dodatki, takie ułatwienia chomikuje. A potem ginie i ich nie używa. Ale po prostu wolę mieć je na krytyczną sytuację, tylko że te krytyczne sytuacje nigdy nie następują, bo nie zauważam ich i wtedy ginę. Dobra, wyżej były owoce. Tylko tu był też nietoperz właśnie. Ten nietoperz, no po prostu... Nie wiem, pułapka od twórców, czy co to miało być? Bo mnie to nie rozśmieszyło. Was rozśmieszyło? Pewnie tak, bo zginąłem. Aha. No i co to miało być? Jak ja miałem mojego dinozaura zabrać ze sobą? No nie, nie dało się, po prostu nie dało się, poświęcił się. Ale dobra, kolejne życie z punktów. Come on. Nie jest dobrze. Bierz. No 200, no to... Jeśli teraz nie pójdzie jakimś cudem do bossa, to nie wiem co zrobię. Chyba już każdą pieprzoną rundę obskoczył. Brawo! Dobry kierunek obrałeś, mój ty przyjacielu. Długo ci to zajęło, wiesz? Skoro woda jest ponoć, to czemu nie? Wezmę dinozaura. Miejmy nadzieję, że mi czasu nie zabraknie. Okej, na razie... Aha. No, wiecie co, może ja... Nie, przepraszam za to, ale ja się przymknę. Przecież jak ja patrzę, to to nagranie ma już... O fuck. To nagranie ma 18 minut. Chyba. No tak, 18 minut. Przecież to jest chore. Widzicie, jak ten koleś k***a podróżuje po tym świecie. Już mam k***a tytuł, podróżnik, jeśli tylko nie zapomnę. Podróżnik Maciej. Nawet nie wiem, jak on ma na imię, pewnie się nazywa Cymbał. Jego dziewczyna go nazywa Cymbał i tak naprawdę nikt nie porwał tej dziewczyny, po prostu ona uciekła, bo ma dość tego debila. Tak było. Dobra, co tu mamy? Czysto? No to zapier... do bossa. Uuu, Ja pierdzielę. Aha, kolce. Okej, na górze. Okej, gdzie teraz? Aha, tak czułem. Ojoj! Ojoj! A, tylko jedno strzała na razie, dobra. Okej, czyli lewo, środek, prawo, okej. Stabilnie. Teraz tutaj i napierdolę młotkami, no nie działa to, jak chciałbym. A tutaj? Chyba powinien trafić, ta, na luzie. Oho, jest czerwony, będzie wiele pocisków. Oho, spieprzaj. Tylko go zabij. Zabij tak, żeby bolało. Ła, brawo, no brawo! Udało ci się! Dlatego tak tą melodyjkę lubię, bo czuję się wtedy tak dobrze, no po prostu. Piąty świat za nami, ja kocham tą grę, uwielbiam, ale Jezus Maria, to jest tragedia. Ach, podróżnik Maciej, kurde, się znalazł. Musiał każdą planszę obskoczyć, no nie wierzę. O matko, matko, nie pamiętam ten świat, to jest tragedia. Jeśli chcecie zobaczyć totalną masakrę w następnym odcinku, zapraszam was bardzo serdecznie, tylko czy życie, czy dam radę, czy Luigi da radę tam przejść, czy trafi do psychiatryka. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, rzadko to proszę, dobrze wiecie, a mnie już mózg wysiada. Ja się z wami żegnam, narka.